Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją mojego kolejnego albumu, który miałam przyjemność wykonać. Album ten powstał na zamówienie od innej skraperki i będzie prezentem z okazji osiemnastych urodzin dla jej chrześnicy. Stres miałam przy tym niemały, bo jednak wykonanie pracy na zamówienie innej skraperki zawsze sprawia, że zastanawiam się, czy album będzie wystarczająco ciekawy, czy na pewno się spodoba, w szczególności, że tutaj um, zostałam obdarzona zaufaniem, również jeśli chodzi o wybór kolekcji. Jeśli chodzi właśnie o kolekcję, to zdecydowałam się na Florabella. Jest to kolekcja od Mintay Papers. Um, dostałam informację, że osoba, która otrzyma ten album, jest dość poważna, bardzo ambitna, lubiąca podróże, czytanie książek i pomyślałam, że tutaj ta kolekcja Florabella będzie się fajnie prezentować. Ale to nie wszystko, bo tu jeszcze pojawia się nowe płótno. Płótno introligatorskie oczywiście o podłożu papierowym, które nazywa się Kłaczek. Widzieliście je już na pewno w moim albumie Różowe Lato, który ostatnio też wykonywaliśmy na warsztatach online i stacjonarnych, a teraz chciałam Wam pokazać kłaczka w kolorze takiego mm, szarego, powiedzmy stalowego. Jest po prostu przepiękny. Płótno jest przemiłe w dotyku, dlatego zdecydowałam się minimalnie tylko okleić okładkę, tak żeby maksymalnie wyeksponować właśnie to płótno. Ono prezentuje się bardzo elegancko, naprawdę bardzo fajnie się z nim pracuje. W dotyku przypomina dokładnie taki atłas, naprawdę super. Ja jestem z niego bardzo zadowolona, jest też w kilku innych kolorach. Album to jest oczywiście Hidden Hinge, tym razem maty wkładane są od góry, wyciągane przy pomocy tutaj tych kółeczek, pięć mat, pięć stron w środku, baza albumu jest z papieru białego. I tak jak widzicie, mamy tutaj napis Piękna Dusza. Napisy pochodzą z kolekcji Lady od Mintay Papers. Ja bardzo lubię te ich napisy i mam takie zapasy starszych kolekcji. No i tutaj też sobie wykorzystałam. No to na okładce jeszcze tak pokrótce kompozycja z elementów do wycięcia, napis wspomniany wcześniej, tekturka marki Twoja tekturka z kreatywnej pracowni i dwa kwiatuszki papierowe, reszta kwiatów z elementów do wycięcia. To co? Otwieramy.
I mamy tutaj pierwszą stronę. Uwierz w siebie, możesz wszystko. Karta z małej kolekcji. Ja tutaj korzystałam w większości z małego bloczka, z dwóch małych bloczków dokładnie i z kilku dużych arkuszy papieru z kolekcji. Uwierz w siebie, możesz wszystko. Otwieramy do góry. I mamy oczywiście miejsce na zdjęcia dziewięć na trzynaście. Jest to album przeznaczony na zdjęcia dziewięć na trzynaście właśnie. I teraz klapeczkę otwieramy na dół, kolejne miejsce na zdjęcia i pojawia się nam dolna kieszeń z dwoma matami na zdjęcia dziewięć na trzynaście. No i oczywiście przepiękna kolekcja. Pomyślałam, że użyję tutaj dziurkacza, który jest bardzo lubiany przez inne skraperki. Jest to dziurkacz Marty Stuart Cherish, niedostępny już w tym momencie do kupienia tak łatwo, więc stwierdziłam, że będzie tutaj takim dodatkowym smaczkiem. Rozwiń swoje skrzydła i otwieramy sobie tutaj tą stronę zamykaną przy pomocy ćwieków i sznureczka. Otwieramy w tą stronę, mamy napis lśnij, tu znajduje się mata na zdjęcia w kieszeni. Cała ty i to się otwiera nam w ten sposób, że jest to też element pop-up otwierany. I dzięki temu napisowi cała ty, całość się nam jeszcze tu otwiera i mamy dwa miejsca na zdjęcia dziewięć na trzynaście. Tu zrobiłam jeszcze kompozycję z elementów do wycięcia podklejoną. Zamykamy sobie całość i sznureczkiem zawiązujemy. Kółeczka wycinałam tym razem z kolekcji, a nie z papieru bazowego. I myślę, że też fajnie to tutaj się prezentuje. I lecimy z kolejną stroną. Na kolejnej stronie zapach wolności, w końcu to osiemnaste urodziny. I mamy tutaj ten piękny papier właśnie z takim wolnym rumakiem gdzieś tam w tle. Otwieramy sobie do góry klapkę, miejsce na zdjęcie dziewięć na trzynaście, na dół kolejne miejsce na zdjęcie, boczną otwieramy w ten sposób i mamy głęboką kieszeń, w środku znajdują się dwie maty dziewięć na trzynaście. Oczywiście tutaj na tej kieszeni też możemy sobie umieścić od razu zdjęcie, czy to większe, czy mniejsze, ale nie jest to obowiązkowe. I wkładamy sobie maty tu do środka i zamykamy boczna, dolna, górna. Strona, która jest bardzo popularna w moich albumach, zawsze bądź sobą. Otwieramy sobie tutaj przy pomocy sznureczka. Sznurek wybrałam w kolorze ecru, tak żeby troszkę bardziej się wyróżniał na bazie białego papieru. No i oczywiście kolejne miejsce na zdjęcia. Tu też można sobie wkleić i zamykamy sobie w ten sposób i zawiązujemy na sznureczek. O, tutaj tak, tak jest specjalnie docięty papier, żeby te obrazki były jak najlepiej e, widoczne.
Życzliwość jest zawsze w modzie. Otwieramy sobie tutaj książeczkę. Miejsca na zdjęcia dziewięć na trzynaście. Zamykamy, otwieramy całość i mamy dolną kieszeń, również z matami na zdjęcia, z przepięknym papierem. I tutaj też zmieści się oczywiście zdjęcie dziewięć na trzynaście, ale już nie wklejałam maty. Stwierdziłam, że zostawię tutaj puste, bo papier też jest ładny, a może akurat nie będzie aż tylu zdjęć, więc zawsze można dołożyć, ale nie jest to obowiązkowe. Po prostu łap każdą szansę. Otwieramy sobie tutaj w ten sposób sznureczek i jest to element pop-up. W tą stronę otwierana harmonijka na cztery zdjęcia dziewięć na trzynaście i znowu zamykamy sobie tutaj na sznurek. Ten arkusz z kwiatami jest przepiękny, bardzo mi się podobał. W ogóle kolekcja jest prześliczna, także naprawdę bardzo przyjemnie mi się z nią pracowało. Świat bez kobiet byłby niczym, w końcu to album dla bardzo ambitnej, młodej kobiety. I mamy tutaj klapkę góra-dół i znowu miejsce na zdjęcie i zawiązujemy sobie sznurek. Kolejne, każde oczy są zwierciadłem duszy i jest to taki trochę oszukany belly band. Otwieramy sobie tutaj w tę stronę naszą klapeczkę i mamy miejsce na zdjęcia dziewięć na trzynaście. Oczywiście magnesy teraz mocno trzymają. I tutaj jeszcze jest kolejna kieszeń, jesteś diamentem. No i mamy kolejne dwie maty do wklejenia zdjęć. I zamykamy w ten sposób. Na kolejnej stronie za każdą kobietą sukcesu stoi ona sama. Otwieramy sobie w tą stronę, w drugą stronę i mamy tutaj kolejne maty, wdzięk i czar, czyli kolejna kieszeń. Jak widzicie, tych kieszeni jest dużo, co sprawia, że można sobie album bez problemu rozbudować o dowolną ilość zdjęć. Walcz o siebie. Otwieramy sobie tutaj sznureczek. Ta klapka otwiera się nam do góry. Mamy miejsce na zdjęcie dziewięć na trzynaście. Tu też się oczywiście zmieści. I żeby ona nie goniła, tam jest magnes, bo całość jeszcze się nam otwiera w bok. Tutaj jest kolejna kieszeń, kolejne dwie maty. Uwierz i zaufaj sobie i kolejna kieszonka z matą na wsunięcie zdjęcia. No i całość nam się tutaj zamyka.
Przechodzimy na kolejną, ostatnią już praktycznie stronie, stronę Buziaków Moc. Otwieramy klapkę w lewo, w prawo i ukazuje się nam belly band. Dzięki temu, że jest zabezpieczony z dwóch stron, to tematy nie gonią, nie wypadają. I kolejne zdjęcia się mieszczą. Tu zamykamy z jednej i z drugiej strony. No i sto procent kobiecości. I tutaj zdecydowałam się po prostu na klasyczną dolną kieszeń, tak żeby wykorzystać stronę okładkową albumu. Zresztą tak jak zwykle u mnie te strony okładkowe są wykorzystane. Nawet jak dziś przez chwilę przejdzie mi przez głowę, żeby je po prostu okleić papierem, to jakoś zawsze muszę coś na nich zrobić. Lubię wykorzystywać cały potencjał albumu, żeby jak najwięcej zdjęć się zmieściło. No i tutaj mamy oczywiście też maty i każda mata wygląda tak samo, jest po prostu oklejona papierem skrapowym i możemy sobie wtedy bez problemu do niej przykleić kolejne zdjęcia dziewięć na trzynaście albo mniejsze zdjęcia. Chowa się nam to tutaj wszystko do środka. I tak prezentuje się mój album z kolekcji Florabella od Mintay Papers z okazji osiemnastych urodzin. Mam nadzieję, że się Wam podoba. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, co o nim myślicie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach.